Panie dyrektorze, proszę nam powiedzieć, jak wygląda w tym momencie sytuacja z klasyfikacją uczniów klas maturalnych?
Rada Pedagogiczna podjęła decyzję, że do soboty łącznie będą wpisane oceny. Natomiast sama konferencja przewidywana była na 17, czyli na środę, ale się nie odbyła z racji braku kworum. Zarządzeniem przeniosłem ją na środę najbliższą po świętach. Ona się odbędzie w momencie, kiedy to kworum będzie zabezpieczone, ale mam nadzieję, że dzisiaj trwają jakieś rokowania, więc może się to skończy sukcesem.
A istnieje zagrożenie, że to kworum faktycznie się nie zbierze i co wtedy?
W tej chwili do zapewnienia kworum, a potrzebuję około 37-8 nauczycieli, żeby ten warunek spełnić, jeszcze brakuje, ale zobaczymy, co będzie się działo po świętach. Ale też mam nadzieję, że i Rada Pedagogiczna podejmie autonomiczną decyzję, że jednak ta konferencja się odbędzie.
A jak wygląda sprawa komisji nadzorujących na maturach? Bo matury rozpoczną się w maju, natomiast te komisje już są prawdopodobnie wyznaczone. Jak to wygląda u państwa?
Komisje są przygotowane już od dawna, bo mamy szkołę partnerską z Zapłotu, zespół szkół numer 1, wymieniamy się nauczycielami. Natomiast sytuacja jest absolutnie wyjątkowa i będzie tutaj tylko kwestia zabezpieczenia składu komisji, żeby uczestnicy komisji spełniali wymogi, muszą mieć kwalifikacje pedagogiczne. Natomiast nie ukrywam, że próbowałem już zabezpieczyć sobie potencjalnie ludzi, którzy zastąpiliby tych strajkujących, a przewidzianych w składzie komisji.
A przewidują państwo skorzystanie z listy przedstawionej przez kuratorium?
Nie, w Rzeszowie szkół jest wystarczająco dużo i pedagogów jest dość w szkołach gimnazjalnych, jeszcze istniejących podstawówkach, bo w szkołach ponadgimnazjalnych to na to raczej liczyć nie możemy, bo tam mają swoje matury, więc ci ludzie są w stanie nam zabezpieczyć te warunki.
A uczniowie z klas maturalnych zgłaszają jakieś wątpliwości, czy no po prostu boją się, jeżeli chodzi o organizację matur?
Nie, bo trzeba przyznać sobie szczerze, że materiał był właściwie skończony, byli na etapie powtórek. Wiem, że się tam uczą we własnym zakresie, powtarzają sobie sami. Wielu nawet mówi, że to jest dla nich taki dobry czas, bo mają ten czas absolutnie dla siebie, tylko pod kątem matur i tych przedmiotów, które tam są w kręgu ich zainteresowania. Tu takiego zagrożenia wielkiego nie widzę i mam nadzieję, że to się nie odbije jakoś na wynikach.
Proszę nam jeszcze powiedzieć, no jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o strajk w szkole? Ilu nauczycieli strajkuje obecnie?
Zatrudniamy 73 nauczycieli, natomiast strajkuje tak w zależności od dnia od 55 do 62 nauczycieli.
A ilu jest potrzebnych podczas matur?
Potrzebujemy 50, żeby te matury przebiegały według tego schematu, który sobie tam zaplanowaliśmy. Nie ukrywam, że będzie jeszcze taka możliwość, żeby liczbę tych zapotrzebowania zmniejszyć. Po prostu mniejsze komisje zlikwidujemy i wprowadzimy je na salę gimnastyczną.